Witam, jestem Czechu Shelby z redakcji Weazel News. Jak możecie Państwo zauważyć, za moimi plecami znajduje się zoo, które postanowiliśmy dzisiaj zwiedzić razem z Państwem. Jednak chcielibyśmy zauważyć, że to zoo jest bardzo nietypowe, ponieważ tutaj zwierzęta biegają luźno między ludźmi. To jest bezpieczne. To już zostałem do Państwa oceny, a następnie tutaj będziemy tutaj rozmawiać z jednym z gości. Posłuchamy jego opinii na temat zoo.
E, Luke, kłaniam się nisko.
Panie Luke, jak panu się podoba całe to wydarzenie?
Jest zajebiście, jest wykurwiście, bawię się świetnie aktualnie.
A pan sam przyjechał, czy z rodziną?
Tak, przyjechałem tutaj, wiadomo, z całą rodzinką. Bawimy się świetnie tutaj, wiadomo.
Dobra, chce pan coś dodać od siebie na sam koniec?
Tak. Ale to tak, e, nie wiem, czy mogę powiedzieć tak legalnie.
A pan mówi.
E, no to ogólnie pozdrawiam całą rodzinkę i ogólnie jebać C G. E, co? Pozdrawiam.
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, zoo, zoo. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. W pierwszej klatce małpy skaczą, hop, hop, hop. Za ogony się łapią i na linach się bujają. W
Dobra, jak pan się nazywa?
Jak się nazywam? Louis Cartier.
Panie Louis, jak się panu ogólnie podoba całe to wydarzenie?
Podoba mi się bardzo, bardzo dobrze, jakby miałem, miałem wrażenie, że się spóźniłem ociupinkę, bo już widziałem, że ludzie tutaj są, oglądają, oglądają zwierzęta. I no ale podoba mi się tak w sumie spoko.
A jakie panu się, a jakie panu się najbardziej zwierzę podoba?
Nie ma... Jakie zwierzę mi się najbardziej podoba? Żyrafa. Dlaczego? Yy, bo jest, że tak powiem, bardzo przyjacielska. Tutaj właśnie mojej kobiecie ukradła jeden z kwiatków na głowie. Yy, dała się pogłaskać, dała się przytulić, także jest mega przyjazna.
A jak pan ogólnie ocenia ochronę tego obiektu?
Ochrona działa bardzo sprawnie. Jakbym miał powiedzieć w skali od jednego do dziesięciu, powiedziałbym, że dziewięć, bo widziałem tutaj wiele ludzi przebranych, że tak powiem, przez, yy, na zwierzęta.
które zachowywały się jakoś, no, no tak niekorzystnie dla, dla całego wydarzenia. Mm, aczkolwiek bardzo szybko i sprawnie y, z niektórymi problemami się zażegnaliśmy, że tak powiem.
Jak Państwo oceniają całe wydarzenie? Bo naszym skromnym zdaniem było bardzo dobrze. Ludzie nic nie, bardzo nie robili, wszystko było pięknie, schludnie, ochrona była idealna. E, Jak Państwo oceniają całe wydarzenie? Proszę nam dać znać w komentarzach, a my żegnamy się i do następnego newsa. Cześć i czołem.